Cześć, siemanko, witajcie serdecznie, z tej strony squido i witam was w 18. odcinku naszej serii Dziennika z Minecraft. Dzisiaj tak właściwie będzie nudny odcinek, ponieważ nie mam niczego przygotowanego, a nic się też nie da zrobić na szybko, ponieważ brak materiałów. Tak, brak drewna i chyba pójdziemy go dzisiaj ścinać w tym odcinku. Ale najpierw pisaliście mi, że zahaczam głową, jak tutaj schodzę i pokażę wam, że tak nie jest, no jak tutaj schodzę, no zobaczcie. Tutaj od góry widać. No, ciężko tak naprawdę to uznać, bo z jednej strony macie rację, że to jest tak zrobione nawet, no, że trochę tam wchodzi, trochę tam zahacza, ale z drugiej strony no da się chodzić, nie? Zaraz wam pokażę, że no, że nawet się da wybiegać do góry schodami. Normalnie da się schodzić. Okej. Normalnie też tutaj da się schodzić. Różnica jakaś jest? No niby jest. Może i tam zahaczam głową, ale ja mam na to wyrąbane. Nie będę przecież całego tego wszystkiego tutaj od nowa robił, bo zahaczam głową, no tak naprawdę. Przyznam wam rację, że zahaczam głową, jak sprintuję na dół. No to jest akurat fakt niepodważalny, no bo jak sprintuję, no to zahaczam, nie? To widać. Ale nie będę tego kopał, dlatego że coś tam głową zahaczam. Ważne, że działa, po co zmieniać. Jak ktoś ma ochotę sobie to pozmieniać, to save jest w opisie, może sobie to pobrać. Na moim save'ie niech tak to zostanie. Jest dobrze. Ważne, że działa. Jak kiedyś będę miał ochotę, to sobie to wykopię. Mi tam to nie przeszkadza. Do góry się chodzi normalnie. Dobra. Dobra, to tyle w tej kwestii. Pójdziemy sobie do krów, użyć ostatnie sianko. Miałem już tutaj to zrobić, ale zapomniałem o tym totalnie. W ogóle nie miałem czasu na Minecrafta dzisiaj akurat. Wow, krowy, co was tak dużo? No i ostatnia, ostatnia, dobra, koniec. Koniec. Koniec was.
Pamiętam, jak w poprzednim odcinku liczyłem te krowy, masakra. Jakieś to jakoś totalnie matematycznie. Na końcu odcinka liczyłem sobie, ile miał krów. What the fuck. Trzeba coś z nimi zrobić. Dobra, ale dzisiaj pójdziemy sobie z siekierką na drewno. Jedna nam powinna wystarczyć, zobaczymy. Nie no, jedna, no bo ile to w odcinku można zużyć siekierek? No tak naprawdę no niezbyt dużo. Ulepszymy sobie na ósemkę, bo mamy levela od zarąbania, ma co z nim robić, no to na ósemkę ulepszymy, a co tam? Wydajność, o piękny enchant, piękny, naprawdę, to jest dobre. Będzie nam się przyjemnie kopało. No i dobra. Pewnie zapytacie, po co mi tak to drewno konieczne, że bez niego nic nie zrobię. No bo chcę zrobić most. Oj, pff, creepery widzę, dobra, wrócę się do domu. Chcę zrobić most, a nie tylko most, bo jeszcze schody. Później tak, ale takie schody tam w dół i w ogóle. To będzie fajne. Gdzie jest moje łóżko? Tu jest zbugowane łóżko. I to będzie dobrze wyglądało, ale co? Endermany im tu się bawią, kurde. Głupie endermany. Bum. <laughs> Edek, kredek, złodziej. Po prostu. Dobra. No nie no, nadal są te creepery, no, please. Kurde, wiem, że one pod drzewem to nie umierają, nie? Dobra, giń. O, jak pięknie, właśnie się to drewno wydobywa. To jest murzyńskie drewno, po prostu nie wiem, no. Murzyński wood. Mogłem wziąć dirta trochę, żeby mi się to lepiej podstawiało pod siebie, no bo jak zwykle to zawsze tak rośnie głupio, że trzeba się pod siebie podstawiać, no bez sensu. Dobra, oby mnie nic nie zaatakowało. Dobra, dirt jest zły do podstawiania w tym oto wypadku, no bo... Dobra, będziemy się nie podstawiać. Bo ja mam łopaty akurat. I co by tu można powiedzieć? No dlaczego taki odcinek? No dlatego, że jutro jest poniedziałek, znaczy dzisiaj jest poniedziałek, gdy to oglądacie. Dzisiaj jest najgorszy dzień, beznadziejny w ogóle ever. Jeśli to przetrwam, no to jutro też będzie odcinek i będzie to fajny odcinek, nie taki jak dzisiaj. Ale jeśli tego nie przetrwam, no to może nie być odcinków przez jakiś czas. Dlatego lepiej, abym to przetrwał, ponieważ to jest najgorszy dzień. W ogóle mam godzinę 22, ja jutro wstaję o 5. Mam 5 tam z jakimś tam haczykiem.
Bo o 6 równej mam autobus, kurde masakra. No i w szkole jestem do 14:05. No nieciekawe, bo mam same takie lekcje, gdzie trzeba pisać, uczyć się do odpowiedzi, sprawdziany, takie tam no. No poniedziałek jest naprawdę przerąbany, zero takich lekcji, gdzie można pograć, popierniczać się czy coś. Dlatego też, no, na poniedziałek no to nie będzie fajnego odcinka. Sorry, ale nie. Chociaż wykorzystam ten czas, żeby tutaj drewno sobie pozbijać, bo czasami też się przyda. Jej, udało się. Już prawie połowa tego lasu zniszczona. Nie zniszczona, bo spożytkowana. Ja tam nie jestem jakimś tam wielkim ekologiem, ponieważ... No, ponieważ co? Ponieważ używam papieru toaletowego z papieru przetworzonego. A dobra, to zły <laughs> argument. No, powinno być na odwrót. Nie no, nie wiem. Co ja teraz powiedziałem nielogicznego? To się w ogóle to nie trzyma kupy. Powinno być właśnie na odwrót. Dobra, nieważne. <laughs> Ale <laughs> głupoty. Ale teraz głupotę walnąłem. Lol. <laughs> Tak więc co? <laughs> Dobra, nie mam żadnych argumentów. Ale ścinam drzewa w Minecrafcie, o. Ścinam drzewa w Minecrafcie, tworzę z nich książki, żeby było zaklinanie. No i dlatego jestem bardzo nieekosystematologiczny. Ale to chyba ma jakieś pozytywne też skutki, nie wiem, jakie to może mieć pozytywne skutki. Sadzę drzewa. W Minecrafcie, <laughs> oczywiście. Jestem taki typowy no life, nie, moje prawdziwe życie, Minecraft, witajcie w moim świecie, tutaj. Bo... No bo tak, no przychodzę z domu, no i od razu gram, Facebooki, YouTuby, No i myślicie, że codzienne tworzenie takiej serii, no to ma jakieś konsekwencje? No pewnie, że ma. <laughs> Się przyzwyczaiłem do tego życia minecraftowego.
Niestety nam się kończy siekiera. Kurczę, trzeba będzie stworzyć nową, a tak bardzo mi się nie chce. Dobra, no akurat tym drzewku się skończyła. Mamy 3 staki prawie drewna, ale ja myślę, że to ciągle mało. Trzeba będzie to wszystko wydobyć. A propos, jeśli już tutaj jesteśmy. O, wpadłem na pomysł. Stworzymy sobie tutaj crafting boxa, tutaj sobie stworzymy siekierę i tutaj sobie będziemy dalej... Kurde, stworzyłem kilof. Squido, ale to sorry, to z przyzwyczajenia było. Tak po prostu odruchowo kilof <laughs> stworzyłem. Takie przyzwyczajenie po prostu, no bo kilof się chyba najczęściej tworzy ze wszystkich narzędzi. No co jak co, ale kilof się tworzy najczęściej. Pozbieram sobie te sadzonki. Przynajmniej zastąpi Zbyszka, bo on już jest trochę zużyty, a nawet nie dostał swojego enchanta. Jak Zbyszek dostanie tego enchanta, no to co? No to wtedy... Chociaż może mu dać enchanty z książki, to też będzie spoko, tylko że to będzie wymagać ode mnie... Dobra. Będziemy Zbyszka enchantować na raty. I będzie najlepszym kilofem w Minecrafcie. Co myślicie o tej idei? Bo ja myślę, że właśnie wydobywamy drewno po to, aby były książki. Aby z nich stworzyć książki, aby było zaklinanie i aby można było ulepszyć Zbyszka na najlepszy kilof w Minecrafcie. Ale do wyboru mamy albo Silk Touch, albo Fortunę. I teraz co wybrać? Fortunę chyba, no nie? Ja myślę, że Fortuna lepsza. Napiszcie w komentarzach, czy wybrać Fortunę, czy Silk Touch, czy jedwabny dotyk tak zwany. Jak ja zauważyłem, jak się Minecraft strasznie zmienił, to po prostu czasami, jak jest ta gra aż tak zaawansowana, że ludzie gadają już o takich rzeczach, co ja w ogóle nie mam pojęcia, no to mi się odechciewa grać w tą grę. Ale z drugiej strony, to jest ciągle ten sam Minecraft, który był wcześniej tak naprawdę. To jest ciągle ta sama gra, ma ten sam urok survivalu w ogóle, że trzeba zbierać, tworzyć, budować. Nie ma jakichś zaawansowanych mechanizmów, jest po prostu, no tak jak ja gram, nie? No jak ja gram? Ja tworzę, buduję, w ogóle całą swoją bazę, chodzę po jaskiniach, kopalnie, takie tam. No i dlatego właśnie jeszcze gram w Minecrafta. Tak naprawdę.
Ponieważ to zawsze podobało mi się w Minecrafcie. No nie wiem jak wam, napiszcie w komentarzach też, co wam się podobało w Minecrafcie. Bo mi akurat tylko to się podobało w Minecrafcie. No bo o to właśnie myślę, że w tym Minecrafcie chodzi, nie? Że jest właśnie taki element survivalu, budowania. O, drzewo wyrosło kolejne. Tak więc czekam na wasze opinie, czy traktujecie Minecrafta jako właśnie, nie wiem jak inaczej można Minecrafta traktować. Jako redstone coś tam, nie? <laughs> To druga możliwość. Ale nie tylko redstone, bo tam są różne mechanizmy, różne takie alchemie, takie tam. Ja jakoś nie mam ochoty się w to bawić, ale powiedziałem, że będę w tej serii się zajmował alchemią, także no będę, tylko do tego trzeba właśnie pałeczek z Blaze'a. A do tego jeszcze trochę nam potrzeba czasu. Tutaj chcę najpierw ten świat rozbudować, dopiero później się wybierzemy do Netheru, dopiero później się będziemy zajmować tymi rzeczami, które są mniej ważne. Dobra, to już to drzewo zniszczę, ponieważ żeby już nie rosło, oszczędzę mu. Ech, no ile mamy staków? 3 staki, 4 staki. Ponad 4 staki drewna. Ja myślę, że to mi zdecydowanie powinno wystarczyć na zbudowanie pięknego mostu. Chociaż kto wie tak naprawdę, no. No, nikt nie wie, jak to w rzeczywistości będzie. Nikt tak naprawdę tylko nie wie, jak to w rzeczywistości będzie z tym drewnem. Dobra, ja go odniosę do siebie na półkę. Drewno, drewno murzyńskie, murzyńskie drewno. Stare czasy Minecrafta, kiedy to jeszcze było dobrze, kiedy Notch, co prawda, jeszcze się tym zajmował i... No i Minecraft Alpha, no to są czasy tak naprawdę bardzo piękne, chociaż swoją przygodę zacząłem od jednej z pierwszych bet i w Alfę nigdy nie grałem. To oglądając filmiki pewnego znanego youtubera, który od dawna już odszedł, no to wszyscy wiedzą, że Minecraft Alpha był najlepszy. Ups, zniszczyłem roślinkę. Ach, a to jest gotowe nasionko, które można posadzić. No dobra. Tak tutaj sobie tylko zrobię troszkę miejsca i pożegnam się już z wami, podziękując za oglądanie tego nudnego odcinka. <laughs> Ale kolejne będą ciekawsze, tak jak poprzednie były ciekawe, więc dziękuję wam za to oglądanie i widzimy się, mam nadzieję, znowu jutro, o ile uda mi się przeżyć w tej dżungli. No i na razie, pa i cześć, pa pa.